Wiesz, kiedy ostatni raz naprawdę się cieszyłeś? Ale tak szczerze. Nie chodzi o to, że dostałeś kilka lajków pod postem, tylko o ten moment, kiedy coś w serduszku ci się rozlało jak ciepła woda po nogawce w nocy. Pewnie już nie pamiętasz, co? No właśnie, bo dziś radość to już nie emocja, którą doświadczasz zbyt często. Jak wstajesz, to zamiast czuć, że żyjesz, czujesz tylko, jak bardzo ci się nie chce. Przeglądasz Instagrama, widzisz, że ludzie się dobrze bawią, zwiedzają, mają super samochody, dobrą sylwetkę i zamiast się cieszyć, że świat jest kolorowy, czujesz się jak nastolatek bez epeta w szkole. I najgorsze jest to, że obecnie już nie potrafimy być szczęśliwi bez świadków. Serio, jakby nikt tego nie widział, co aktualnie robisz, to czy w ogóle byś to robił dla siebie? Prawdopodobnie nie, bo jak nie ma dowodu albo relacji, to już tak nie grzeje. To zawsze fajnie się czujesz, jak jednak widzisz te kilka reakcji od znajomych pod storką. Jednocześnie to jest punkt, w którym zaczynasz się porównywać do innych, co mają, co robią. Widzisz typa, co wczoraj sprzedawał nielegalne środki pod blokiem, a dziś wstawia storkę z nowego B M W. Albo laskę, co miesiąc temu nagrywała TikToki z psem, a teraz ma OnlyFansa i kupuje kolejne mieszkanie. Nagle myślisz, co ja robię ze swoim życiem. Zaczynasz mieć wewnętrzne rozterki, bo widzisz, że świat wygląda jak reklama sukcesu, gdy sprzedasz moralność, a ty chcesz postępować słusznie, jak nauczyła cię mama. Przez to wszystko, co widzisz, zaczynasz się czuć jak chłopak, który wyznaje swoje uczucia, wierząc, że ta dziewczyna je odwzajemni, a ona jedynie... No właśnie. I tak zamiast żyć swoim życiem, zaczynasz oglądać cudze jak serial, który cię tylko irytuje. Zamiast się cieszyć, że masz spokój, wmawiasz sobie, że coś jest z tobą nie tak, bo nie jeździsz na wakacje co trzy miesiące, albo nie stać cię na lot z Krakowa do Warszawy na małe zakupy. Ale prawda jest taka, że większość ludzi, co to wstawiają, też tego nie mają, tylko delikatnie manipulują emocjami. Bo dziś wszystko jest takie wystawne, nie możesz się cieszyć z małych rzeczy, musisz to nagrać, pokazać i najlepiej, żeby to było coś wielkiego, aby każdy mógł ci zazdrościć. Tylko po co ci w obecnych czasach takie narcystyczne podejście? Za dzieciaka było prościej. Cieszyłeś się, że masz nowy patyk w kształcie pistoletu lub miecza i to był najlepszy dzień w twoim życiu. Albo szło się ze znajomymi niszczyć pokrzywy za stodołą i każdy był szczęśliwy. Teraz masz kompa, iPhone'a, dostęp do wszystkich aplikacji i piosenek świata, a dalej siedzisz smutny. A to dlatego, że system nas rozpieścił. Mózg już nie ogarnia, co jest fajne, bo wszystko teraz jest super przez pięć sekund. Kupujesz najnowszego iPhone'a co roku, walić, że nic się prawie nie zmieniło od poprzedniego modelu. I tak go weźmiesz, spytasz po co, a tak dla jaj. Zamiast kupić nowy telefon co trzy, może cztery lata i poczuć tą różnicę generacji i większą satysfakcję, to większość i tak kupi to co nowe, aby nacieszyć swoje ego przez dwa tygodnie. Albo TikTok cały kolorowy. Mózg dostaje mikrohity przyjemności co chwilę, przez co obecnie ciężko ci się skupić. TikTok nauczył nas, że wszystko ma być krótkie i natychmiastowe. Nie ma już miejsca czekania na nagrodę. Jak coś trwa dłużej niż piętnaście sekund, to mózg mówi dobra, nudne, a potem nie możesz wytrzymać bez sięgania po telefon co dwie minuty, bo czujesz, że musisz coś zobaczyć. Rozumiem, jak jeszcze ludzie szukali czegoś rozwojowego, ale aktualnie wpadasz w ten ciąg i oglądasz coś tego typu.
No właśnie, a w ogóle wiesz, jak działa dopamina? To taki mały cwaniak, który odpowiada za to, że coś chcesz, nie za to, że coś sprawia ci przyjemność. Dlatego dopamina nie daje ci szczęścia, tylko pogoń za nim. To taki system nagród, który działa trochę jak pies na smyczy. Ciągnie cię do przodu, ale nigdy nie pozwala się zatrzymać. W efekcie ciągle chcesz jeszcze więcej i więcej. I problem pojawia się nie w tym, że nie masz obecnie powodów do radości, problem w tym, że masz ich za dużo. I każdy z nich trwa tak krótko, że twoja głowa nie wie, co z tym zrobić. Przykładowo kiedyś miałeś jeden kanał w telewizji i cieszyłeś się, że leci Shrek. Teraz masz tysiące możliwości, a i tak marudzisz, że nic nie ma. Nagle przestajesz cieszyć się z prostych rzeczy, bo zwyczajnie nie robią już takiego wrażenia jak kiedyś. I przez to właśnie czujesz się wypalony. Bo realnie my już nie potrafimy się nudzić. Jak masz dwie sekundy ciszy, to już wchodzisz na telefon, żeby czymś zająć myśli. A to właśnie w tej nudzie mózg potrafi się zresetować. Trochę jak komputer, którego trzeba czasem wyłączyć, żeby mógł ochłonąć. Albo ziomek, który przywali w płuco i pyta się, czy po nim widać. Nie chodzi o to, żeby teraz rzucić telefon w kąt i hodować arbuzy. Spróbuj po prostu kiedyś zrobić coś bez celu. Idź na spacer bez słuchawek, zrób kanapkę i zjedz ją na balkonie, patrząc w niebo, albo posiedź na ławce w parku ze znajomym. Bo radość nie jest czymś, co się znajduje. To coś, co się dzieje, jak przestaniesz gonić. Wtedy dopiero zaczynasz czuć. Więc raczej nie umiesz się już cieszyć, bo nikt ci tego nie wpoił. Uczyli cię, jak być produktywnym, jak zarabiać, jak wyglądać. Dlatego myślisz, że wszystkie drogie zabawki zaspokoją twoje oczekiwania. Ale nikt nie powiedział: ej, stary, usiądź i porób to, co lubisz. Nieważne, co to jest, możesz lepić pierogi, jodłować, cokolwiek, tylko zrób to w ciszy. Odłóż ten telefon, daj odpocząć twoim synapsom i zbierz myśli, bo pewnie w głowie masz niezły burdel.
Hej, pącz, tutaj, wybierz mnie.
No, to racja.
<laughs> Tutaj.
Bratku, i wiesz co? Nie musisz nic nikomu pokazywać, udowadniać. Szczęście to nie jest ten moment, kiedy wszystko ma ci wychodzić, to raczej ta chwila, kiedy już przestajesz się spinać, że musi.